Dzień dobry wszystkim. Zapraszam na wspólne obejrzenie jasełek pod tytułem Wigilijna ulica.
Mizerna, cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały.
Ludzie z betonowego chodnika, wszyscy samotni. Mijamy się pospiesznie, potem zapominamy. Ułamki sekundy, tysiące twarzy, miliony smutków, miliony miłości i samotności. Jestem jednym z przechodniów.
Podziel się ze mną w mojej samotności, chlebem powszednim, obecnością zapełń nieobecne ściany, bądź drzwiami, nade wszystko drzwiami, które można otworzyć na oścież.
Najświeższe wiadomości. Ostatni numer przed świętami. Świąteczny program telewizyjny. Najświeższe wiadomości. Kupi pan gazetę świąteczną?
Panie, co pan tu robisz? Nie widzisz, że jestem zajęty?
Co za ludzie! Każdy tylko patrzy, jak wyciągnąć od innych pieniądze.
Słuchaj, ja już muszę iść. Obiecałem żonie, że chociaż w Wigilię będę wcześniej w domu.
Daj spokój, mamy na głowie ważniejsze sprawy niż Wigilia. Jesteśmy dzisiaj umówieni z naszymi holenderskimi kontrahentami. Musimy ten interes załatwić je...
Ale żona?
Żadne ale, po świętach ceny spadają i zamiast zyskać, stracimy. Idziemy.
Dzień dobry, Telewizja Polska. Proszę nam powiedzieć, czym dla Pani są święta Bożego Narodzenia?
No cóż, święta... Pani, jakie święta? Nie widzi pani, że ja pracuję?
Dziękuję jeszcze
Pani Barbaro, proszę dzwonić do Holendrów i umówić się dzisiaj na spotkanie. No przecież mówię, że na dzisiaj, a potem proszę załatwić zaległe umowy.
Gazeta świąteczna. Gazeta z programem telewizyjnym. Najświeższe wiadomości.
Cześć, Ala. Hej, Kasia. Twoja mama też ma dość zakupów i sprzątania od rana?
Tak, nawet odpocząć nie można.
Ja od rana słyszę tylko, co trzeba kupić, posprzątać albo ugotować. Wszyscy tylko o tych świętach.
Ja tak samo. Tak samo. Chciałabym obejrzeć swój serial, ale nie można. Trzeba pozamiatać podłogi, umyć okna. Wszyscy tylko o tych świętach. Mam już dość tych przygotowań do świąt. Na tego chłopaka kupujemy gazetę?
Jeszcze jedną? Zresztą nie mamy już czasu. Kupiłaś dla wszystkich prezenty?
No Alina, zobacz, ale super kiecka.
Witajcie dziewczęta, Telewizja Polska. Czy możecie mi powiedzieć, dlaczego święta Bożego Narodzenia są dla was ważne?
No, nie wiem.
Przecież nie ma szkoły.
Dostaniemy fajne prezenty.
Pada śnieg.
Są super wystawy i taka atmosfera, wie pan.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wesołych świąt.
Myślisz, że jak wypadłyśmy przed kamerą?
Chyba było okej, zresztą zobaczymy później.
Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Mówi osioł parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
Jak to dobrze, że panią spotkałam, pani Franciszko. Razem to zawsze raźniej. A dzisiaj takie szaleństwo na tej ulicy. A pani wie, że ta moja sąsiadka przyjęła na pokój dwie dziewczyny?
Co też pani mówi?
Tak, ale pani posłucha. Wracają późno albo od nich towarzystwo wychodzi nad ranem. A ta ich muzyka, a kiedy się one uczą?
Sama pani widzi, rodzice pracują, a te co? Ale sąsiadka pani numer wykręciła, no no.
Jakoś to będzie. Na święta idę do wnuczki. Całą wieczerzę wigilijną sama przygotowała. A pani Franciszko idzie do syna?
Nie, chyba nie. Wie pani, Pelagio, on taki zabiegany, wciąż pracuje. Jego żona też. Zresztą oni teraz jadą na święta do Zakopanego. Może w przyszłym roku.
Tak, tak, rozumiem.
Dzień dobry, Telewizja Polska. Czy mogła mi pani powiedzieć, co szczególnego niosą ze sobą święta Bożego Narodzenia?
To przecież czas przebaczenia, dzielenia się nie tylko opłatkiem, czas, który spędzamy z naszymi bliskimi.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wesołych świąt.
Dzień dobry, Telewizja Polska. Jak wyglądają Twoje przygotowania do tegorocznych świąt Bożego Narodzenia?
Co? Jakie święta?
Przecież dziś Wigilia.
O Boże, zapomniałam.
Jak mogłaś zapomnieć o tak ważnym święcie?
Wie pani, fajna była imprezka.
No dobrze, wobec tego życzę wesołych świąt i udanego Sylwestra.
Właśnie, z Sylwestrem!
Dzień dobry. Widzę, że już po ostatnich zakupach.
Tak, zapomnieliśmy o paru drobiazgach. Zwykle w samą Wigilię kupujemy już tylko trochę świerkowych gałązek, żeby w domu dłużej pachniały.
No dobrze. W takim razie proszę mi powiedzieć, czym dla waszej rodziny są święta, święta Bożego Narodzenia? Czy są ważne?
Pewnie, że są ważne. To przecież urodziny Jezusa, no nie? Wie pani, Maryja, jego mama dała go nam i on teraz przychodzi do naszych domów i naszych serc. A żebyśmy o nim nie zapomnieli, śpiewamy kolędy, rozmawiamy.
Tak, a prezenty są wyrazem wzajemnej miłości, która powinna w rodzinach panować.
Dziękuję serdecznie i życzę wesołych świąt.
Dziękuję wzajemnie.
Podsumujmy. Jeden w ogóle nie wiedział, że są święta.
Dziewczyny ograniczyły święta do czasu wolnego i prezentów.
Starsze panie mówiły o przebaczaniu, dzieleniu się i wspólnym spędzaniu czasu.
Ale dzieciak był rewelacyjny.
Ciekawe, co miałaby do powiedzenia sama święta rodzina.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Czy to dziecko to Jezus? Czy on jest Bogiem? Skąd pani o tym wie? No więc?
No dobrze, przepraszam. Rozumiem, że ten maluch ma zbawić świat. To wszystko jest trochę dziwne. Jeżeli jest Bogiem, to jego królestwo jest w niebie, a on zrobił sobie wycieczkę na ziemię. Jak długo tu będzie?
Jezus jest Synem Najwyższego. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca.
Jakuba? Którego Jakuba? Chwileczkę, ja mam jeszcze mnóstwo pytań.
Znajdujemy się w Betlejem. Stoję w miejscu, gdzie dosłownie przed chwilą przyszedł na świat Jezus, o którym mówi się, że ma zbawić ludzi. Już prorok Michał zapowiedział, że właśnie w Betlejem narodzi się władca, pasterz całego ludu. Jeszcze dokładnie nikt nie wie, co można myśleć o tym władcy. Będziemy Państwa informować na bieżąco o nowych faktach z, z życia Jezusa. Z Betlejem dla Telewizji Polskiej.
Anioł mówił, że gdzieś tam mamy iść.
<laughs> Juda, ale żeś się przestraszył. Co myślałeś, że ten anioł po twoją duszę przyszedł?
Odważny się znalazł. Ty też zapomniałeś języka w gębie?
Chłopaki, a zastanawialiście się, po co w ogóle ten anioł, ten anioł do nas przyszedł?
Wiadomo, Juda jest przystojny, dlatego.
Anioły do nas przyszły, a wy sobie żarty stroicie? Jak te anielskie chóry zaczęły śpiewać. Chwała!
Przestań, one tak nie fałszowały.
Jak one tak śpiewały, to ja myślałem, że jestem w niebie.
Wciąż znajdujemy się w Betlejem, w pobliżu stajenki, w której narodził się Zbawiciel. Jego pełne sensacji przyjście obwieścili światu aniołowie.
Jakiemu światu? On przyszedł do takich jak my, bo my jesteśmy biedni i prości.
No dobrze, w takim razie co oznacza słowo Zbawiciel?
Ja tam, panie, nie wiem, pan jest uczony. Ja wiem jedno, on jest Bogiem. Przyszedł z nieba i ma swoich aniołów, którzy mu chwałę śpiewają. A my idziemy oddać mu pokłon, bo jest królem całego świata i tylko to jest ważne.
Dobrze, dziękuję.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witam. Zapewne zmierzacie do Betlejem. Dlaczego tak bardzo chcecie tam dotrzeć?
Betlejem, powstań, świeć! Chwała Pana rozbłysła nad tobą, bo oto ciemność okrywa ziemię, a nad tobą jaśnieje Pan. I pójdą narody do twego światła, podnieś twe czoło i popatrz. Ci wszyscy zdążają do ciebie.
Dzień dobry. Czy może mi pani powiedzieć, co ważnego jest w świętach Bożego Narodzenia?
To, że jesteśmy blisko, z rodziną, przy wspólnym stole.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wesołych świąt.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Tak, wygląda na to, że Zbawiciel jest wśród nas. I co my na to? Jak go przyjmiemy, jak rozpoznamy?
W ciemności do siebie idziemy, w ciemności ja niemy i ty niemy, i ręce wyciągamy, i znowu się mijamy. W ciemności tak bolącej, z ustami pełnymi mrozu, z gardłem ściśniętym.
Tak, tak wędrujemy latami, zanim się wreszcie spotkamy. Dotkniemy palców palcami, jakbyśmy chwycili w dłonie po świeczce zapalonej. Wtedy spotkamy Ciebie, urodzonego w Betlejem.
Zawsze ilekroć uśmiechasz się do brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie.
Jest ono zawsze, ilekroć milkniesz, by wysłuchać innych.
Zawsze, kiedy rozdajesz nadzieję.
Zawsze, kiedy niesiesz pomoc zrezygnowanym, zniechęconym, słabym.
Zawsze, gdy przyznajesz, jak małe są twe możliwości, gdy sam prosisz o pomoc.
Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych poprzez ciebie.
Zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Cieszmy się i pod niebiosy wznośmy razem miłe głosy. Bo wesoła dziś nowina, czysta Panna rodzi syna. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Złożyła go na sianeczku między bydlęty żółbeczku. Aniołowie go witają, Bogiem go swoim wyznają. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Trzej królowie ode wschodu z darami swego narodu do Betlejem pospieszają, pokłon i dary mu dają. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. I my go też przywitajmy i wesoło zaśpiewajmy. Witaj śliczne niewiniątko, zesłane z nieba dzieciątko. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego. Bijcie w kotły, w trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego.
Przy wigilijnym stole, łamiąc opłatek święty, pomnijcie, że dzień ten radosny w miłości jest poczęty, że jako mówię wam wszystkim, dawne odwieczne orędzie, z pierwszą na niebie gwiazdą Bóg w waszym domu zasiądzie. Sercem go przyjąć ogromnym, nieść ciężej otworzyć wrota, oto co czynić wam każe miłość największa cnota.
Życzymy wam, byście nie byli jedynymi niemymi przechodniami, abyście odkryli w drugim człowieku obecność Chrystusa, byście z radością i prostotą dziecka świętowali narodziny Zbawiciela. I niech to będą również wasze narodziny, narodziny nowego człowieka, błogosławionych świąt.
A teraz y, zapraszam do wspólnego kolędowania.